Dzień dobry drodzy Państwo, witam w kolejnym poniedziałkowym kwadransie zamówieniowym, a dzisiaj powiemy sobie o obligatoryjnej wizji lokalnej. Drodzy Państwo, istota wizji lokalnej wyrażona została w artykule sto trzydzieści jeden ustęp drugi ustawy Prawo zamówień publicznych, która to wskazuje ten artykuł, że w przypadku, gdy zamawiający przewiduje możliwość, albo jeżeli jest to konieczne ze względu na specyfikę przedmiotu zamówienia, wymaga złożenia oferty po odbyciu przez wykonawcę wizji lokalnej lub sprawdzeniu przez wykonawcę dokumentów niezbędnych do realizacji zamówienia dostępnych na miejscu u zamawiającego. Oczywiście, drodzy Państwo, jakie są konsekwencje takiego obligatoryjnego żądania? Wówczas zamawiający powinien wyznaczyć terminy składania ofert z uwzględnieniem czasu niezbędnego do zapoznania się przez wykonawców z informacjami koniecznymi do przygotowania oferty. Z tym oczywiście, z taką konsekwencją, że muszą być one dłuższe od ustawowych terminów minimalnych, o ile są one określone. Czyli, drodzy Państwo, przykładowo, jeżeli dla robót budowlanych termin składania jest ofert jest czternaście dni, powinien on zostać wydłużony. Zamawiający, drodzy Państwo, może przewidzieć możliwość odbycia wizji lokalnej lub, tak jak wspomniałam wcześniej, sprawdzenia przez wykonawcę dokumentów niezbędnych do realizacji zamówienia dostępnych na miejscu u zamawiającego, ale uwaga, warunek jest, że ma być to konieczne ze względu na specyfikę przedmiotu zamówienia. To jest, musi to być, to muszą być takie szczególne właściwości, które uniemożliwiają zamawiającemu w sposób rzeczywisty przekazanie wyczerpujących o nim danych, mam tu na myśli o przedmiocie zamówienia, tak aby było możliwe obliczenie ceny oferty. Czasami jest, drodzy Państwo, takie błędne myślenie zamawiających, że e, zamawiający e, może przewidzieć obligatoryjną wizję lokalną i wówczas, jak już wykonawcy tą wizję lokalną odbędą, to oczywiście skutkuje to obarczeniem takich wykonawców odpowiedzialnością za braki czy nieprecyzyjność w opisie przedmiotu zamówienia, za który to opis przedmiotu zamówienia oczywiście Odpowiada zamawiający. Tak więc taki wymóg w zakresie odbycia wizji lokalnej należy każdorazowo uzasadnić obiektywnymi okolicznościami. Czyli jeszcze raz powtórzę, samo odbycie przez wykonawcę wizji lokalnej wcale nie będzie oznaczać, że po jej odbyciu, jeśli dokumentacja będzie wadliwa, to cała odpowiedzialność spadnie na wykonawców. I oczywiście artykuł dwieście dwadzieścia sześć ustęp jeden punkt osiemnasty ustawy Prawo zamówień publicznych stanowi również, że zamawiający odrzuca ofertę, jeżeli, drodzy Państwo, została złożona bez odbycia wizji lokalnej lub bez sprawdzenia dokumentów niezbędnych do realizacji zamówienia dostępnych na miejscu u zamawiającego. W przypadku oczywiście, gdy zamawiający tego, ten wymóg przedstawił w dokumentach, wskazał w dokumentach zamówienia. Drodzy Państwo, jakby miała jeszcze wyglądać tak w praktyce odbycie obligatoryjnej wizji lokalnej? Ano, drodzy Państwo, powinno to się odbyć w taki sposób, że wyznaczona jest do wizji lokalnej i tutaj nawet proponuje się, aby to były osoby w ogóle niezwiązane z, zamówie-, z udzielaniem zamówienia, ktoś całkiem postronna osoba, która by tylko przy-, przykładowo obligatoryjnie wykonawcy muszą jakiś obiekt kubaturowy oglądnąć, dlatego taka osoba powinna taki obiekt tej osobie udostępnić. I tu, drodzy Państwo, nie powinno być żadnych ze strony zamawiającego i tego wykonawcy, czyli pomiędzy tą osobą, która właśnie udostępnia ten obiekt, nie powinno być żadnych konwersacji. To nie jest czas wówczas na zadawanie pytań przez wykonawcę, a zamawiający nie powinien, drodzy Państwo, odpowiadać takiemu wykonawcy na żadne pytania, dlatego że może oczywiście wyko-, wy-, wykonawca skorzystać z możliwości zadawania pytań dla zamawiającego, ale to w całkiem innej procedurze, drodzy Państwo. Tak więc bardzo proszę pamiętać o tym, ażeby na tej obligatoryjnej czy też fakultatywnej wizji lokalnej no nie, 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 nie udzielać żadnych informacji, ponieważ to wykonawca ma takie uprawnienia zadać zamawiającemu pytanie do konkretnego postępowania, a przecież zamawiający musi odpowiednio również zareagować na zadanie, na zadane pytanie od wykonawców. Oczywiście oprócz obligatoryjnej wizji lokalnej zamawiający może również przewidzieć fakultatywną wizję lokalną, ale już tak jak sama nazwa mówi, ta fakultatywna wizja lokalna nie determinuje takiej sytuacji, że zamawiający muszą odrzucić ofertę, jeżeli wykonawca nie odbędzie wizji lokalnej. Za dziś, drodzy Państwo, bardzo, bardzo serdecznie Państwu dziękuję i zachęcam w komentarzach do tego, aby proponować kolejne tematy poniedziałkowych kwadransów zamówieniowych. Za dziś serdecznie Państwu dziękuję.